A gdyby tak redefiniować ruskie pierogi i zrobić z nich zupełnie nowe danie, na przykład kluski, ala ruskie kluski. Potrzebujemy 100 g wędzonego boczku, który kroimy w kostkę, jedną dużą cebulę, którą również kroimy w kostkę i boczek podsmażamy, aż lekko się zrumieni. Dodajemy do niego cebulkę i smażymy dalej, aż cebulka stanie się chrupiąca i złocista. Gotowe. Teraz czas przecisnąć świeżo ugotowane ziemniaki 1 kg przez praskę. Gdy ziemniaki mamy już przeciśnięte, wybieramy 1/4 ziemniaków i uzupełniamy je mąką. Tą przestrzeń, którą stworzyliśmy, wyjmując ziemniaki. Ziemniaków nie wyrzucamy, odkładamy je na bok, bo one i tak będą nam potrzebne w przepisie. Dodajemy kostkę białego sera, 250-300 g białego sera. Ja używam wędzonego, bo ma dużo fajniejszy smak. Ser rozkruszam, dodaję łyżkę pieprzu ziołowego, podsmażoną cebulkę i boczek, wcieram 2-3 spore ząbki czosnku. Te kluski lubią czosnek, naprawdę lepiej z nim smakują. Dodaję jedno jajko i spokojnie wyrabiam ciasto. Spokojnie, acz nie za długo. Ciasto ma być spójne i po prostu zagniecione. Gdy jest już połączone, wykładam je na stolnicę, dzielę na 2-3 porcje. Z każdej porcji formuję wałeczek, z wałeczka nożem odcinam mniej więcej wielkość klusek, które turlam w kuleczki. Gdy kulki mam już uturlane, to kluski są właściwie gotowe. Czas zagotować wodę z dodatkiem soli i na osolonym wrzątku gotuję 5-6 minut od wypłynięcia. Kluski są gotowe. Mają idealną konsystencję, doskonały smak ruskich pierogów, są naprawdę niesamowite. Podaję je z omastą, czyli dobrze przyrumienioną cebulką z skwarkami z boczku i obficie obsypuję siekaną zieloną pietruszką. Smacznego!